Dzień dobry, z tej strony Miłosz z kanału Uwaga Rzucam. No i cóż, świąteczny okres za nami. Prawdopodobnie sporo osób tutaj na kanale dostało jakieś prezenty darterskie. I wiem, że paru z Was oglądających, czy też nowo przybyłych, których serdecznie witam, bo w tym okresie świątecznym, oczywiście biorąc pod uwagę też Mistrzostwa Świata, subskrypcje idą dosyć mocno do góry, także witam wszystkich nowych i być może ten odcinek będzie dla Was, bo dostałem parę pytań, czy jakieś ubytki, jakieś dziury na mojej nowej tarczy to normalne i właśnie dzisiaj na to pytanie sobie odpowiemy. Zapraszam. Krótka odpowiedź, tak, to normalne, wszelkie jakieś ubytki, niedoskonałości w kolorach, żyłki w przypadku tych tarcz trochę tańszych, nawet w przypadku Blade'a szóstki tej standardowej, żyłki są widoczne. W ogóle nagrałem naprawdę długi i myślę dokładny odcinek porównujący tarczę Blade zwykłą, Dual Core i Triple Core. Możecie go znaleźć tutaj i też możecie zobaczyć, jak te tarcze nowe wyglądają. Pokazać te małe ubytki, które tutaj widziałem. Jeszcze sobie rzućcie okiem na tę szesnastkę i ósemkę. Może w ten sposób spróbuję pokazać. Także jest on tutaj dobrze ukryty. Tarcza naprawdę ładnie się prezentuje również z bliska, tak jak mówię, jakieś tam pojedyncze ubytki, o których przed chwilą pokazywałem z daleka. W środku, przy zielonym środku tutaj. I jakieś takie jeszcze pojedyncze tutaj dziurki, jak siedemnastki, tutaj dwójki. No i że ta tarcza idealna nigdy nie będzie. Te żyłki oczywiście też tutaj występują. Oczywiście jest tak mała, że ciężko ją porównać w ogóle do tego single core'a. Jeżeli chodzi o środek, również to fajnie wygląda. Ten klej, co wystaje. Za chwilę już sobie lotkę wezmę. O, w tym miejscu tutaj. W trójce coś mieliśmy. Zobaczcie. A przy dziesiątce. To nie jest moja lotka. Ala żyłki pojedyncze, czyli nieregularności w tym sizalu. Wiem, czy jest tych niedoskonałości mniej. Być może trochę tak, ale to tak naprawdę są szczegóły. Tutaj przy szóstce możecie zobaczyć jeszcze. Ok, o, i te wystające tutaj akurat jak jestem. <laughs> To do przycięcia to wiadomo, że nie ma większego znaczenia, ale jak zauważyłem, to Wam pokazuję. Ok, mamy wy- wygląd z bliska, logo P D C. No, naprawdę robi robotę. Fajnie, że coś takiego tutaj zostało dodane. Triple core. Zobaczmy sobie pająka, tak jak poprzednio. Tutaj mamy środek, też jak widzicie, za dużo ten pająk nie wystaje. Tutaj od razu jak jesteśmy przy środku, to możecie zobaczyć ten ubytek. I jakieś tam pojedyncze właśnie wady w sizalu, które tutaj występują. Tu przy dziewiętnastkach to też... Okay, tu możemy sobie zobaczyć. Myślę, że nie ma tragedii. Tak jak mówię, te włoski mnie trochę bolą, bo to naprawdę nie było dużo pracy, żeby, żeby to ogarnąć.
Można było to zrobić, zauważyłem. No wiadomo, że tutaj przy tym pająku to akurat y, tych właśnie nieregularności sizalu w porównaniu do dual core'a jest tu bardzo mało. O, tutaj trochę kolorowania zabrakło, no ale to wiecie. I jak mogą wyglądać po paru oddanych rzutach, bo trochę do tych tarcz rzucałem, także możecie zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy tarczą nową z niedoskonałościami, a nową, ale już parę razy rzuconą. Także tak to właśnie wygląda. Na co jeszcze zwrócę uwagę, co już w Dual Core było, bo Dual Core poszedł pierwszy do nagrywania, więc będziecie go widzieć za chwilę, że tutaj te białe włoski, które w sumie nie wiem jak się nazywają i czym tam są z podkładu, zaczęły wychodzić i tutaj wychodzą właśnie na tym sektorze dwudziestek. Na białych sektorach widać najbardziej, na czarnym to tu jakieś pojedyncze dziurki, ale to są dosyć świeże, widzę. Zapewne jakbyśmy sobie tutaj powciskali obok, to te dziurki by poznikały, już nie widać. Tu jest jeszcze jakaś, więc po paru rzutach zapewne by się to wypełniło, tak jak widać. O, Triple Core'a, który wygląda właśnie w ten sposób. No i pierwsze, co się rzuca w oczy, no to znowu te niteczki, które nam tutaj wychodzą. Oczywiście nie przypuszczam, żebyście dostali tarczę, do której już ktoś rzucał, ale z całą... mam pełne zrozumienie, że jak widzicie właśnie takie jakieś dziurki, jakieś niedoskonałości w kolorach, to może się wam rodzić pytanie, czy to normalne? No i stety, niestety w przypadku tarcz do darta istnieją wady konstrukcyjne, właśnie jakieś ubytki w sizalu, który nie został dokładnie dociągnięty gdzieś tam do druta, jakieś niedokładne malowanie na przykład wychodzące za drut, jakieś żyłki. No tutaj żyłki to jest cecha tarczy, po prostu niektóre tarcze te żyłki mają, niektóre są ich pozbawione, ale tak jest to całkowicie normalne i tutaj parę screenów z takich ubytków czy też niedoskonałości tarcz wam wrzucę. I co więcej właśnie, są teraz Mistrzostwa Świata. Mistrzostwa Świata są rozgrywane na tarczach Triple Core Winmau Blade sześć. No i również na tych Mistrzostwach Świata jednego dnia, jak zobaczyłem, jak wygląda tarcza, to aż sobie powiedziałem, że no niezłą reklamę sobie zrobili, bo tam tych ubytków i y, tych kolorowań, które w cudzysłowie wychodziły za linię, czyli po prostu przechodziły przez, przez pająk i były na drugiej stronie, było dosyć sporo. Postaram się wam też tutaj jakieś screeny wrzucić, jeżeli chodzi o to, jak wyglądają nowe tarcze, bo tam codziennie nowa tarcza jest zakładana na Mistrzostwach Świata, także podsumowując, jest to całkowicie normalne, nie musicie się martwić. Tak wygląda ta tarcza, zresztą jak na jakiejś grupce przeczytałem, bo oczywiście na grupkach darterskich też takie pytania się pojawiają. To nie jest dzieło sztuki, tylko będziesz do tego rzucał lotkami i tak za miesiąc, dwa już będzie dosyć mocno podziurkowana i przestaniesz zwracać uwagę w ogóle, że takie rzeczy występują. Także no niestety tak, pewnie chodzi o proces produkcyjny. Musiałbym się zagłębić, jak to dokładnie jest produkowane. Być może Nie wszystko jest maszynowe, jakieś części muszą być dopasowywane ręcznie i tak dalej, więc coś idealne może nie być. No ale tak, takie wady konstrukcyjne, niedoskonałości są normalne, także jeżeli dostaliście tarczę i zastanawiacie się, czy to tak powinno być, no to odpowiadam tak, to tak powinno być. Teoretycznie zwracam Wam uwagę, że oczywiście w Polsce, jeżeli kupujecie od polskiego producenta, do czego zawsze zachęcam, to według prawa przy zakupach internetowych macie czternaście dni na zwrot, bez podawania przyczyny, także jeżeli tarcza Wam się nie podoba albo z jakichś powodów jest to dla Was nie do przejścia, że takie małe ubytki są, które, jeszcze raz podkreślam, są normalne, to zawsze możecie w ciągu czternastu dni nieużywany przedmiot oczywiście oddać. Także znajcie swoje prawa jako konsument, kupujcie w polskich sklepach, dodatkowo macie to, to prawo w przypadku podmiotów zagranicznych. Jeżeli kupowalibyście coś z zagranicy, to nie wiem dokładnie, jak to wygląda. W Polsce na pewno przy zakupach internetowych czternaście dni na zwrot w większości przedmiotów, bo są wyjątki, ale takie prawo macie. Dobra, trochę Wam popokazywałem. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na pytanie. Wielokrotnie tutaj odpowiedź padła. A jeżeli macie jakieś pytania, jesteście nowi, chcielibyście się czegoś dowiedzieć, no to oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was otwarta. Jeszcze raz witam nowo tutaj przybyłych i mam nadzieję, że na tym kanale się dużo ciekawych rzeczy dowiecie. No a my cóż, oglądajmy dalej Mistrzostwa Świata. Wchodzi kluczowa faza, typer hula. W ogóle takie ciekawe pytanie w typerze dałem, że jaka będzie średnia najwyższa pojedynczego lega? No i dziewiąta lotka to jest oczywiście sto sześćdziesiąt siedem, ale jest też odpowiedź powyżej sto sześćdziesiąt siedem i też chyba shortsa na ten temat nagram, chociaż cały już film był a propos tych średnich, żeby wyjaśnić, że średnia może być większa niż w przypadku dziewięciu lotek. Dobra, wszystkiego dobrego, miłego oglądania i szczęśliwego nowego roku, chociaż pewnie się jeszcze tutaj usłyszymy. Na razie.